Witam Was bardzo serdecznie. <clears throat> Dzisiaj krótki unboxing, ale bardzo ciekawy unboxing lokomotyw dobrze znanych nam już z produkcji Piko, czyli Laminatka. <clears throat> W Bułgarii seria lokomotyw klas 42, ale tak jak widzicie S489, S499 według oryginałów Skody. Produkcja <clears throat> dość ciekawa, produkcja firmy Techimage, czeskie modele kolejowe, Czech Railway Models. Bardzo ciekawa firma, tutaj z klubu, bułgarskiego klubu modelarzy kolejowych <clears throat> dokonaliśmy takiego zamówienia, więc tych lokomotyw jest po około powiedzmy 40 sztuk i myślę, że około 10 sztuk sama firma sobie zachowała powiedzmy na własną jakąś tam własny użytek. Natomiast pozostałe zostały tutaj do nas przetransportowane. Obie te lokomotywy są udźwiękowione, więc czeka nas na pewno jakaś fajna prezentacja tych lokomotyw w związku z tym, że już widzieliście te nowsze lokomotywy klas 86 od Amintiri Ferroviare. <clears throat> Mam też lokomotywy wydane przez Piko. Mam zarówno tą oryginalną czechosłowacką, jak i tą bułgarską, ale tutaj mamy dwie lokomotywy bułgarskie. Jedna lokomotywa, tak jak widzicie, 42077 i drugi egzemplarz to 42081. I już ta druga z kolei już była przez klub zamówiona, już niektórzy koledzy ją mieli. Okazało się, że jest ogromne zainteresowanie, jak na nasz rynek. W związku z tym zostały wydane <clears throat> dwa takie modele. Jeden z numerem powtórzonym, ten z numerem 81 i 77, który jest zupełnie nowy. Czekaliśmy długo, ale jestem z tego zadowolony. Więc tak, może pokażę, obie są identyczne, ale pokażę, jak to wygląda w środku. Instrukcja tego modelu. Zobaczycie jeszcze w praktyce, że brakuje tutaj jednej ważnej części na dachu. Tutaj <clears throat> dokładnie jakby tej części tutaj na oryginale bułgarskim nie ma, ale to się przekonacie, kiedy zobaczycie samą lokomotywę. Tu jest jedna lokomotywa I w kolejnym kartonie jest druga lokomotywa tej serii, identyczna, tylko z numerem 77. No więc tak, tą 81 odkładam, ona jest identyczna, a pokażę Wam numer 77. Pakowana dość skromnie, chociaż fajna jest ta gąbka, fajnie się wyciąga. Niestety tutaj mamy tylko tekturkę z dziurkami na koła. Nie jest to takie pakowanie ekskluzywne jak <clears throat> na przykład w Piko, ale trzeba się zadowolić tym, co jest. Zresztą porównanie do Piko też za chwilkę będzie. Co my tutaj jeszcze mamy? Mamy zgarniacze przystosowane tutaj do sprzęgów. Mamy fototrawione elementy, takie jak na przykład, nie chcę złapać ostrości, ale mamy tutaj chociażby fototrawione są wycieraczki. O, teraz widać. I stopnia manewrowego. To trzeba sobie wszystko pomontować. Kto lubi się tym bawić, to montuje. Sprzęgi oczywiście. Natomiast sam model lokomotywy, zaraz Wam tutaj, o, ciężko chwycić, ponieważ na dole są takie dość delikatne elementy. Proszę bardzo. Tak się prezentuje ten model. Pierwszy taki mało seryjny, ale seryjny model lokomotywy bułgarskiej, czy też w malowaniu bułgarskim. Proszę bardzo. 42077 BDŻ. Pokażę jeszcze tylko dach. Tutaj nie ma tego elementu, o którym Wam pokazywałem. Dość fajne, nie najgorsze pantografy, uważam. I teraz postawię Wam tutaj tą lokomotywę na tak zwanym obrocie, dlatego że chcę też zrobić małe porównanie do lokomotyw, które wydało Piko. Teraz obniżę statyw. Staram się to robić w jednej scenie, bo mam troszeczkę ograniczone możliwości, jeśli chodzi o mój obecny telefon. Mam nadzieję też, że starczy mi pamięci. Tam widzicie, w tyle już stoją lokomotywa, zarówno ta laminatka wydana wcześniej przez Piko, jak i ta przeze mnie przerobiona. I zaraz te laminatki zobaczycie w praktyce, jak to wygląda. Może najpierw rozpocznę od prezentacji tego modelu tutaj, który widzicie na pierwszym planie, a później przejdę do produkcji Piko. Cóż my tutaj mamy?
No, wiele było dywagacji na temat tego, czy ten model Techimage jest dobrze wykonany. Niestety nie mam aż takiej wiedzy, żeby się na ten temat wypowiedzieć, ale to, co mogę zrobić, to mogę Wam pokazać porównanie z tak zwanym oryginałem i porównanie z przeróbką bułgarską. Proszę bardzo, tutaj mamy produkt Piko. Oddalę jeszcze troszeczkę. Więc tak, produkt Piko, produkt Techimage i produkt Piko po przeróbkach. Teraz spróbuję troszeczkę jeszcze przesunąć. W środku zostaje produkt Techimage. Tak jak widzicie, troszeczkę inny kolor ma ta lokomotywa Piko, którą przerobiłem na potrzeby bułgarskie. W takim kolorze oryginalnie te lokomotywy przychodziły tutaj do Bułgarii. Z tym, że różnica jest taka, że tutaj mam na przykład fototrawione tabliczki. Tutaj w tych modelach wydawanych seryjnie raczej można sobie pomarzyć, ale ładne są te laminatki, zobaczcie. Każda ma jakiś taki swój osobisty urok. Tutaj jeszcze zwrócę tylko uwagę na ten szczegół na dachu. O, proszę bardzo, właśnie ten szczegół, którego w bułgarskich wersjach nie ma. Proszę bardzo. Na tym porównaniu mi zależało, bo produkcja Techimage nie jest jakaś super wygórowana i jakaś super elegancka. Niemniej jednak prezentuje się świetnie. No i chciałem też Wam pokazać ją na tle właśnie tego, co posiadamy. Z tym charakterystycznym żółto-czerwonym właśnie zgarniaczem, żółto-czarnym, przepraszam, zgarniaczem. W oryginale, kiedy przychodziły do Bułgarii, były takim nie czerwonym, nie pomarańczowym, takim ciekawym kolorem. Może tu jeszcze pokażę tylko to, co jest też taką ciekawostką w tym modelu przerobionym, że są tutaj bardzo fajnie wykonane fototrawione tabliczki. O, proszę bardzo. Póki co mamy dwóch producentów tej lokomotywy. MTB się jeszcze nie pokusiło i pewnie nie pokusi wobec konkurencji. Może jeszcze spróbuję Wam pokazać, póki jeszcze mi się aparat nie rozłączył, to Wam pokażę z góry może ten dach jeszcze lokomotywy, bo być może to też jest taka pewna ciekawostka dla Was.
Popatrzcie, model z samego dołu, model właśnie o, z tym elementem. Model oryginalny Piko. Zobaczcie, jak fajnie wykonane są dokładnie ślizgi do pantografów. Model Techimage, który w tej chwili, no tutaj troszeczkę grubo te kable, chociaż te pikowskie wcale takie cienkie też nie są. No i ostatni to ten pikowski przerobiony właśnie na wersję, taką tą pierwotną wersję bułgarską. Tyle z tej prezentacji, ponieważ oczekujcie przede wszystkim ode mnie obszerniejszej prezentacji, która będzie zrobiona z dźwiękiem na makiecie. Podejrzewam, że bez składów, będą to po prostu ostatnio wydane lokomotywy w porównaniu do tego, co było, co jest, więc to będzie całkiem fajny odcinek.